Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku e, naszej serii Geotastica, czyli geograficznej, statycznej mapy odkrywającej świat przed złymi. I cóż, lecimy dalej odkrywać nasze przygody, wiecie. Jesteśmy S E O, mamy bloki. Ogólnie, ład, ogólnie ładnie, ładne bloki takie. Te malowanie takie kawowe, takie mm, budynki. dwa osiemdziesiąt sześć. Tędy mamy coś w stylu czeskich napis. Jakiś tu mamy doprawnej obsługi, obsłuchy, ale to po polskiemu trzeba mówić. Budowa na znajomi, forema prywna, niby czeskie, niby takie, to jest ten problem. Okrem, Czechy mi pachną tutaj. Ale eleganckim polonezikiem se jedzie. Mercury Market, Presov, Dukliańska jedenaście. Dobra, miasto mamy, powiedzmy. Dobra. Presov, Presov. Austria, Pilzno. Powiedział, że to może być gdzieś przy Polsce. Drogi jako tako nie widziałem nigdzie. Dałbym gdzieś tu. Słowacja bardziej. No w sumie oni mają takie bardziej... Bo Czechy to w sumie mają... Choć bardzo zbliżone są te dwa kraje do siebie. Dobra, jesteśmy znowu na... No, na totalnym zadupiu. Tam w oddali coś widzimy. Napisy i tyle. Tam w oddali coś widzimy. <clears throat> Wolałbym tam chyba iść. Kurczę, ta roślinność taka typu hawajska. Na pewno nie jesteśmy w Europie. To jest pewne. Mamy przystanek, na którym no nic nie pisze. O, tu są jakieś napisy. Atalawaja, Casamonda. Akurat w takim miejscu stoimy, że tego znaku nie ma już. Dobra, trzeba zgadywać. Totalnie szczerze, nie mam w ogóle pojęcia, gdzie to może być. Może być wyspa se. A może se też być, nie wiem, Rep- Republika Konga? Trudno, najwyżej fawalne. Urugwaj. Nie, nie Urugwaj. Sorry, Argentyna. Totalnie nie... Choć była ta Atalaja gdzieś tam napisana, kojarzę. No cóż, trudno się mówi. I tyle. Lecimy dalej. Dobra, oczywiście znowu skrzyżowanko. Krajowa, Lazow Buciowat. Czyli Czechy albo Słowacja znowu. Tam pójdziemy, wychylimy się i coś widać. Tam są znaki, tu się dymi coś. O, Merol chyba jedzie, tak jak taki stary, elegancki. A tam jedzie Uber. <laughs> Co my tu mamy? Buciowat. A tu mamy D J pięćset pięćdziesiąt dwa. Czyżby to numer drogi? D jeden, D jeden. Czyżby to był gdzieś tutaj? pięćset pięćdziesiąt dwa? Dobra, dajmy. Zobaczymy. Rumunia. Ale to też jest oznaczenie pięćset pięćdziesiąt dwa, widzicie? No ale widzicie, mniej więcej w dobrym obszarze strzelam, że to jest gdzieś tu, nie? Lecimy dalej. Dobra, tym razem jesteśmy w bardziej cywilizowanych warunkach. Pierwsze co, to znaki popatrzeć tutaj. Jest ziomek reprezentujący Voxa, nie wiem co to jest. Jakiś Jose Francisco, Gary Squirrel sobie reklamuje.
E S. Espana bym powiedział pierwsze, ale czy to będzie to? Może, może. No niby europejskie blachy są. Tak patrząc, jest ten kawałek niebieskiego tu, tu. Czyli faktycznie to musi być Hiszpania. Ale dobrze by było jeszcze się dowiedzieć, gdzie. Torre Rachero, Pachero, Pacheco, sorry. To by było nazwa miasta? A, bo to wcześniej nie było nawet ronda. I Feka. Zobaczmy. Hiszpania. Dobra, tu na razie mi nic nie mówi. Tu też nic. Dobra, jedziemy tędy. No tak, duplex. Groupama. Nie. On nic nie mówi. Tak się tu warunki zmieniają, te zdjęcia są porobione tak, że... Kurczę, wróć, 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 wróć. Awta, Europa, Imsas. Nie wiem, tu strzelę. Nie wiem, strzelam. No, blisko byłem. Ale dobrze, że znalazłem domenę, że to było jednak Hiszpania. Jakbym nie znalazł, to bym obstawiał bardziej, że to jest, ale... Choć w sumie wszędzie, w Ameryce Południowej czy gdzieś indziej też są takie hiszpańskie nazwy to. Okej, jesteśmy se w pięknej okolicy, jakiejś fajnej, dziwnej. Noblevia. I bym sobie poszedł, nie wiem, tędy na przykład. Czerwone blachy. Żółte w sumie takie. Jednokierunkowe. Wyszliśmy na główną. Farmacja z Economias. Jack Undercity. Do tej pory na razie nie wiem, gdzie my jesteśmy. Mamy Chevroleta. Mamy znak. Cuena, Catamayo i Al Centro. Queda El Paz. No powiem wam tak, dużo się tu na pewno dzieje na tym rondzie. Dużo aut. Jakiś sobie statuetka. Hostel. Chifa. Oriental. No tak, nie wiem. Jakbym miał obstawiać. Kuksimbia. Totalnie nie mam pojęcia. Nie wiem, totalnie nie mam pojęcia, gdzie to by mogło być. Powiedziałbym, że jakaś Ameryka Południowa typu Brazylia. No dobra, Ekwador jednak. Nie, nie wiedziałbym, nie zgadłbym w ogóle, że to to jednak. Dobra, wyrzuciło znowu nas w takie piękne miejsce. Oczywiście, w którym ja zawsze lubię być. Znaczki już widzę, czcionka, taka, że hej. Hull standing. Gdzie to może być? Nie wiem, nie ma tu napisane domeny czy coś. Ale są napisy. Można się, można się tym wnioskować, sugerować. Konkretnie może nie wiem, gdzie jestem, ale obszar na pewno wiem mniej więcej, gdzie jestem już. I to są jakieś takie Zjednoczone Emiraty. Liban to mi nie pasuje. Albo na Egipt bardziej może pasować. To już nie. Ewentualnie Sudan takie. Dajmy Egipt. Tunezja znowu. W poprzednim odcinku chyba też była ta Tunezja. Trzeba pamiętać, że w Tunezji też są takie znaczki. Generalnie, że tutaj w tej okolicy są takie znaczki, taka czcionka po prostu. Dobra, jesteśmy sobie w Szwecji albo Danii, gdzieś te rejony. Są te przekreślone O w nazwie Langeskov. Tu jest znaczek na Norboli. Dobra, to sobie będziemy tędy dalej. Tu mamy Fowling. Fouling.
Foldingkirke, Musetsunder, coś tam. Tu są znaki na jakie miasta? Na Rybę i Foldingbro. Numer drogi w końcu jest nawet. czterysta siedemnaście. Znajdź teraz numer tej drogi. sto cztery. Totalnie nie wiem, strzelam gdzieś tu. W Danii jednak. No jest, mała dróżka czterysta siedemnaście. No więc, a tu idzie. No okej, dobra. Gdzieś tu miałem. Okej, jesteśmy w Europie. Już mamy jeden znak. Nordasveien. Znowu w jakichś takich na Skandynawii? Tak by wyszło. Dengrone, no. W Danii znowu gdzieś. Tym razem już ekstra, ekstra. Dobra. Tabliczna Kristiansand i Lillesand. Dobra. Mm, tu jest Kristiansand. Dobra, z E T S-a trochę się kojarzy. I Lillesand czterysta dwa. Dobra, więcej rzeczy trzeba poszukać. czterysta dwa i jakby znowu tu, ale nie niby. Chyba że jeszcze inne Kristiansand jest. Choć wątpię. Ja obstawiam tu. A, Kristiansand. A, dobra. Dobra, ja się pomyliłem. To jest Kristiansand tam było, a ja obstawiłem Kristiansand. Dobra. Mały fail. <laughs> Dobra, moja pomyłka. Mówię, co jest? Czemu nie ma tej drogi? A jest wszystko. Ja. No dobra, jesteśmy na pustkowiu. Se idzie droga. Słońce razi jak szalone. I idziemy se. Tak se idę, idę, jest odnoga, o. W troszkę i dalej niczego nie ma. Co mamy drogę dalej. Dobra, dotarliśmy do jakiegoś miasteczka. Oczywiście nic nie opisane, ale traktorki są eleganckie. Ojpa, e, coś tam. Co to są za napisy? Takie jakby cyrylica, ale taka nie do końca. Jakby... No i weź tu się znajdź. E siedemdziesiąt pięć. Wiecie, gdzie jest E siedemdziesiąt pięć, nie? No i fajnie. E siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, jakaś Ameryka Południowa. Czy to nie może być? Halo, halo. Nie wiem, czemu mnie czasem rozłącza. Nie wiem, szczerze, co obstawić. Nie wiem, obstawmy Kanadę, nie wiem. Grecja? To bym nie wiedział. Totalnie bym nie wiedział. Trudno. O, targowisko. Eleganckie rzeczy. Słoiczki, nie słoiczki. Ej, te napisy. Jakieś takie indyjskie. Education for Intelligent. Z tego można wyczytać. Ni to taki, ni to angielski też pojawia się. Choć w dużo mniejszych ilościach. Okej. Totalne takie targowisko. Sylhet. Dobra, nie ma nic takiego. Myślałem, że dróżka ciekawa. Taka mała. Dobra, tu też nic nie ma takiego. Dobra, chyba nic takiego bardziej nie znajdę. Tylko mogę obstawiać, że to jest gdzieś... O, Tajlandię to nie pasuje. Z takim paskiem u góry. Nepal.
Ten pasek u góry to gdzieś na Nepal pasuje widocznie, tak. Na Bangladesz jednak bardziej to pasuje. Bardzo to jest mylne, bo bardzo podobne kraje, niby podobna czcionka, a jednak gdzieś, gdzieś to się różni. Gdzie, no, dla mnie to nie ma aż takiej różnicy, nie? Czy to, czym to się różni to. No dobrze, także dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało, umiliłem wam chwilowo czas. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.